Już od 17 lat Kabaret Moralnego Niepokoju zajmuje się komentowaniem wydarzeń, którymi karmią nas media. I kiedy zwyczajny obywatel pomstuje na urzędnika, niezdarnego sportowca czy pazernego polityka, satyryk zaciera ręce. Są uznawani za klasyków kabaretu i wciąż mają wiernych fanów. A ci z kolei uwielbiają zadawać wciąż te same pytania. Więc ja chcę się zapytać, jak reagujecie w takich małych miastach jak Nysa, jak miejscowe media zadają wciąż te same pytania?
Dobrze, myślę, że nauczyliśmy się już odpowiadać na wszystkie możliwe pytania, więc na przykład skąd nazwa Kabaret Moralnego Niepokoju?
Mogę powiedzieć, jakie było najgłupsze pytanie.
Otóż nazwa pochodzi od pierwszych liter naszych imion. Takie coś.
Każdy z nas ma co najmniej 4 imiona.
Albo na przykład skąd czerpiecie pomysły? Bardzo częste pytanie.
Tak, skąd
A z czego śmieją się Polacy?
czerpiemy pomysły? Proszę bardzo, z Podkarpacia. Też mam gotowe. I co jeszcze było takie z takich... Jak się czuje jedyna kobieta w kabarecie?
A tak. Jak się czuje kobieta w zespole.
Jak się czuje?
No jak się czuję?
Powiedz, że dobrze, z głowy. Dobrze.
A najbardziej żenujący żart.
Żenujący żart w naszym wykonaniu?
Uuu.
Chyba nie da się ich opowiedzieć do telewizji.
Konkurencja jest naprawdę poważna.
To może powiem tak, ostatnio, bez wdawania się w szczegóły, byliśmy w Anglii na występach i kolega został, nasi dwaj koledzy mieszkają razem w pokoju. Jeden z kolegów wyszedł, a drugi został. Po czym po chwili trzasnęły drzwi, ktoś wszedł. Ten, który został, myślał, że wrócił tamten drugi kolega i zaczął udawać, że robi pewną głupią rzecz. A się okazało, że to weszła pokojówka po prostu.
I potem przepraszali się oboje z pokojówką, z panią pokojową na korytarzu. Przepraszali się. Ona, że weszła, a on, że nie wyszedł.
Żyją długo i szczęśliwie?
No takie głupoty rzeczy. Tak. <laughs> O.
Krótko i szczęśliwie.
Ostatnio gdzieś nasz kolega jakoś zagadywał jakąś dziewczynę i coś ona mówi, że idzie na grzyby, będzie zbierała kurki. A on mówi, takie z piórami. No, taki kwas niemożliwy, coś tak obrzydliwego, że do tej pory mu to wypominamy, jak człowiek wydawałoby się na poziomie członek znanego kabaretu może żartować sobie w ten sposób. No to przecież karygodne.
Spotkał pan kiedyś premiera? Face to face, tak?
Prawdziwego? Niestety, niestety. Z prezydentem miałem okoliczność, z panią prezydent Warszawy, z panią prezydentową, a premier jakoś mnie unika.
A któryś z polityków, których pan w posiedzeniach rządu parodiuje?
Nie, tam oprócz premiera tam nie ma konkretnej postaci, także mieliśmy kiedyś okoliczność z panem Kaliszem, który najpierw postawił mi nóżki, a potem je zjadł. O, takie rzeczy.
A czy moglibyście państwo tak na szybko zaimprowizować jakąś taką krótką scenę, żart?
To może ja odpowiem.
O Nysie.
Nie.
O Nysie!
O Nysie.
O Nysie, to produkują jeszcze Nysy w ogóle w Nysie?
Nie.
Czy samochody Nysa produkowano w Nysie? I to jest pytanie, czy samochody Żuk produkowano w miejscowości Żuk?
Żuki. Żuki wielkie, z tego co pamiętam.
No też nie.
Słuchajcie, dzisiaj jesteście już sławni, bogaci, piękni. Czy zmieniły się powody, dla których chcecie rozśmieszać, rozbawiać ludzi?
Magda, ty powiedz.
Znaczy, tak poważnie mówiąc, to myślę, że to jest taka praca, która daje bardzo dużo takiej radości i jest mało, mało stresująca, jest rzeczywiście taka oczyszczająca, tak bym to nazwała. To jest w ogóle praca, o której ja na przykład nie marzyłam, nie wyobrażałam sobie, że może być tak fajnie.
W moim przypadku się zmieniły powody. Kiedyś to była przyjemność, a teraz jest to straszny, wyniszczający, niszczący rodzinę nałóg.
Inna sprawa taka, że my nic innego nie potrafimy, więc to, co niektórzy przyjmują za bohaterstwo, to jest po prostu rozpaczliwa
Ja potrafię zjeść całego kurczaka z kośćmi, więc nie mów, że nic nie potrafię.
próba trzymania się czegokolwiek.
No właśnie, a propos kurczaka z kości. Jak na przykład jest jakaś impreza rodzinna, typu, nie wiem, chrzciny, wesele, spotkanie przyjaciół po latach, klasowe i tak dalej, to czy wy tam musicie robić za trefnisiów tak z siłą rzeczy?
To różnie bywa. Jeśli jest to rzeczywiście spotkanie rodzinne, gdzie nas wszyscy znają, no to raczej nie. No ale czasami zdarzają się takie przypadki. Jeśli ktoś nas nie zna, to albo oczekuje od nas żartów, albo wręcz przeciwnie, to jest znacznie gorsze, próbuje nas rozbawić, opowiadając dowcipy jeden po drugim. Aż do...
Najlepiej takie wymagania załatwić jednym dyżurnym żartem, który ja akurat mam taki o Batmanie. Mówię ten kawał i potem mam z głowy, bo już wszyscy się zajmują swoimi sprawami. <clears throat> Dlaczego Batman ma <laughs> piątkę z WF-u? Bo zawsze ma strój <laughs> ze sobą. Jak się przebrać głupio, to można to pokazywać.
Panowie i pani piękna, a z czego byście nie odważyli się żartować?
Ja bym się nie odważył żartować z biologii molekularnej, bo się na tym w ogóle nie znam.
Nie, myślę, że bym się nie odważyła żartować z takich tabu typu choroba, kalectwo. Tak, takie żarty mnie nie bawią i też chyba bym nie chciała.
W ogóle nie żartujemy na przykład z mniejszości seksualnej, w ogóle na przykład nie mamy żartów o pedałach.
A pięć, już ci oddaję głos. Pięć
Ja chciałem powiedzieć, że ja bym się nie odważył w życiu zażartować z człowieka z wycelowanym we mnie pistoletem.
Lub mikrofonem.
<laughs> A z mikrofonem to już prędzej.
Dobrze. A takich 5 rad dla początkujących kabaretów, ktoś by chciał dzisiaj iść w tą drogę, co byście mu radzili?
Nie, wystarczą 3. 5 to jest tam.
No.
Po pierwsze, nigdy pod żadnym pozorem nie bądźcie lepsi od nas.
Po drugie, pamiętajcie, że na występ trzeba być zawsze ogolonym. Aha. Muszę jeszcze mieć czas, żeby to zrobić.
Ja myślę, że jakoś bardziej... Ja mam zbyt niewielkie doświadczenie, ale myślę, że z pozycji widza mogę powiedzieć, że najlepiej jest rozśmieszać tym, co nas samych śmieszy, co jest szczere, a nie w taki sposób myśląc o tym, obliczając to na jakiś efekt, myśląc o tym, że jak zrobimy dowcip o tym, to wszyscy będą się śmiali.
Jeszcze jedna zasada. Pamiętajcie, kobieta w kabarecie przynosi pecha.
Jeszcze jedno. Zawsze uważałem, że lepiej się wygłupiać niż wymądrzać, bo paradoksalnie wymądrzając się można się łatwiej ośmieszyć.
Słuchajcie, jeszcze ostatnie pytanie. Nie byłabym sobą. Najbardziej lubię rozmawiać o seksie. Rozmawiacie wciąż o seksie podczas podróży busem? I czym był lub jest kabaret ścierwo?
Znaczy po tym pytaniu pani sobie zapewniła to, że będzie przedmiotem naszej dyskusji <clears throat> w drodze do Namysłowa, albo tuż po tym, jak tylko pani odejdzie. Po drugie, Magda zawsze wprowadza takie dyskusje, zadaje nam czasem takie pytania, że naprawdę człowiek nie wie, co ma zrobić z oczami i z uszami.
A czym jest kabaret? Czy był kabaret ścierwo?
Kabaret Ścierwo jest to nasze alter ego. Ciemna strona mocy, na którą kiedyś prędzej czy później przyjdzie.
To jest nasz Mr. Hyde.
A z czego najłatwiej się żartuje?
Najłatwiej to o seksie i brzydkie słowa, to wszyscy się cieszą. Więc tego nie róbcie, właśnie adepci kabaretu.
A chciałem pani powiedzieć tylko, że takiego pytania jeszcze nikt nam nigdy nie zadał.
Jakiego?
O seksie.
Ojej, jakie to miłe.
Naprawdę, także...
Seks i żart to połączenie, które badali też socjolodzy. Wyniki są pouczające. Otóż dowcip jest jednym z decydujących czynników w wyborze partnera seksualnego. Osoby dowcipne mają większe powodzenie u płci przeciwnej, a kobiety często wybierają mężczyzn, którzy potrafią je rozśmieszyć. Niestety w drugą stronę działa to słabiej. Dowcipne kobiety wcale nie są przez mężczyzn uważane za atrakcyjne seksualnie. Tyle naukowcy, a na koniec zobaczmy, jak humor z seksem łączy kabaret moralnego niepokoju.
W takim razie, co to robisz, maleńka?
Robię porządek z płytami w radiowym archiwum. Potrzebne zostawiam, niepotrzebne wyrzucam. O tak.
Takie buty.
Tak.
To ja ci pomogę.
Naprawdę?
A ja.
A pan dyrektor nie powinien już być w domu?
Uj, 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 uj. Miejsce dzikiego konia nie jest w stajni, ale na stepie.
No tak, tak.
Tak? <laughs> No to pokaż, co tam mamy, posłuchajmy razem.
Rach, ciach, ciach! Usio, usio! <laughs> To zostaw, to zostaw. To jest sygnał lata z radiem. Ty pewnie tego nie słuchasz, bo jesteś za młoda. A jest ten sygnał lata z radiem, potem ktoś tam czyta wiadomości w 4 językach.
O, a moja ciocia mówi w 12 językach.
Tak. Poważnie?
Tak.
Ale tak biegle?
Biegle, biegle. Nawet w aramejskim.
O rany koguta. Wiesz co? To weź ją tutaj przyprowadź do nas do radia, to i może znajdziemy jakieś zajęcie, skoro taka poliglotka.
Ale moja ciocia mówi w 12 językach tylko w czasie egzorcyzmów, bo ją szatan opętał.
Tak robi?
Czasami.
Mhm. Wiesz co, to nie przyprowadzaj. Nie, bo jeszcze przyjdzie z kolegą. Narobi się bałagan. Dawaj dalej.
To jest hańba, która przyjdzie do historii Polski. Hańba, która przyjdzie, hańba, hańba, hańba.
O, ta płyta się chyba zacięła.
Dobra, dobra. Chyba tak, ale pan prezes i bez tego mówi w kółko to samo. To wywal.
Nie szkoda?
A to w każdej chwili możemy nagrać jeszcze raz. Wystarczy go szturchnąć kijem i już.
Moja ciocia też tak się fiksuje na jednym zdaniu. Przyjdź Azazelu, przyjdź Azazelu, przyjdź Azazelu! I tak w kółko.
Rozumiem, że pan Azazel to nie jest listonosz. Przywiązujcie ją. Dobrze, dawaj dalej.
Wysokie tempo i dobra organizacja robót.
Mhm. No, wiesz co to był?
Pan Tusk.
Niekoniecznie, niekoniecznie. Tusk albo Gierek. Ciężko się pokapować, bo za mało puściłaś. Weź trochę większy, dłuższy fragment.
Dobre współdziałanie wszystkich przedsiębiorstw. Ofiarność załóg, racjonalne wykorzystanie.
Dobra, wiadomo, wiadomo. To Gierek. To oczywiście Gierek.
Ojej, jak pan ich rozróżnia.
Tusk nie mówi R.
No tak.
No. Polski. Gol! Gol! Proszę Państwa! Sensacja na Wembley. To znam na pamięć. Wiesz co to było?
Ubecka fałszywka.
Nie, głuptasie, nie. Myśmy naprawdę kiedyś strzelili gola Anglikom. To zostaw, to zostaw. To jeszcze twoje wnuki się będą cieszyły z tego nagrania.
Oj, kiedy to będzie?
Oj, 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 oj. <laughs> Może wcześniej niż się jej się wydaje. I ma chłopaka?
Nie.
Sierotka.
Ja mam dwie dziewczynki. Roksankę i Gracjankę. Z dwóch różnych mężów. Z trzecim mężem rozstaliśmy się bez dzieci, ale on teraz siedzi w więzieniu, bo skasował takiego kolesia, który się do mnie dobierał.
Niech siedzi. Dawaj dalej. Czekaj. Dwójka dzieci, no, no i za. W tak młodym wieku, no, no, no. Używając takiego piłkarskiego żargonu, szybko wrzuciłaś piłkę na boisko.
Nie, ja po prostu lubię seks. Używając takiego piłkarskiego żargonu, mam ciąg na bramkę.
Przepraszam, drugą noc nie śpię. Przydałaby się kawa. Dobrze, dobrze. No, no. Powiem ci. A ty, jak jesteś tutaj w pracy, to gdzie są te twoje córki?
Dziewczynki zostały z ciocią.
Z tą taką, co mówiłaś wcześniej, tak?
Mhm.
No dobrze. Przynajmniej się języków poduczą. Gonić to łatajstwo, co? Komputery i komputery, tak? Dawaj dalej. Wygrać im się uda, Wyłącz to. Wyłącz to! Wyłącz to! Wyłącz to i wywal!
Ale dlaczego ty...
Po prostu to wypieprz! Wygrać im się uda. Kurwa! Ucieszy się smuda. Kurwa, z czego? Ostatnie miejsce w grupie marzeń! Już, przepraszam, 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 przepraszam. Przepraszam. Chyba mnie opętał kolega twojej cioci.
To może ja zadzwonię po znajomego księdza.
Nie, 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 to nic nie da. To nic nie da. Akurat moja ciocia z kolei została opętana właśnie przez księdza. Nawiasem mówiąc, przez radio. Dawaj dalej.
Rada Państwa w zgodzie z postanowieniami Konstytucji.
Dobra, wiadomo. Wiesz, kto to był?
Tak nie bardzo.
Jak nie bardzo? Przecież to Jaruzelski, generał. 13 grudnia wprowadził stan wojenny.
A, to wiem, to taki miły dziadzio w okularkach, tak?
Co? Co?
Miły dziadzio w okularach.
Miły dziadzio.
Nie?
Okulary się zgadzają. Jakby ci to wytłumaczyć? Jakby teraz ten miły dziadzio wprowadził stan wojenny, to by ci koleżanko skasowali Facebooka.
A to bydle!
Ty nie pamiętasz tamtych czasów. Nie masz prawa, jesteś za młoda. Ale kiedyś była taka bieda, taka bieda, że w seks shopach była tylko musztarda i ocet. I zrób coś z tego, żeby nie piekło.
Dawaj. Wyłącz to! Wyłącz to! Wyłącz! Wyłącz to i wywal.
Ale to jest Cannibal Corpse.
Nie wiem, co to jest, nie interesuje mnie, co to jest. Dla mnie coś takiego to są wyjce. Wywal to.
Szkoda, super się przy tym uprawia seks.
Albo zostaw. Ja jeszcze się muszę wsłuchać. Powiem ci, że ja to nie mam ucha do muzyki, wiesz? Czy pewnie mam, ale to trzeba usiąść w ciszy, w spokoju się wsłuchać, a tu człowiek ciągle zaganiany, zalatany, za wszystko. Jak to się nazywa?
Cannibal Corpse.
No nie wiem. Kurczę. Strasznie szybki ten kawałek.
Trwa 20 minut.
Wywal to. Szkoda zdrowia. Dolecieć to może bym doleciał, jakby mi wodę przynosili, ale... Dalej to już grób mogiła. 20 minut. Tak zdaje, to jest kawał czasu. Ja chcę żyć, dajcie mi spokój, ludzie, kochani. Dawaj dalej. Inna rozmowa. Tam, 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 tam. Dobrze, to zostaw. To zostaw. To wiesz oczywiście, kto to był.
No skąd?
<laughs> No nie żartuj. Chopina nie poznajesz, przecież to Chopin. <laughs>
A skąd pan wie, że to Chopin? Przecież on nic nie mówi.
To koniecznie zostaw. O! I porównaj sobie Chopina z tym twoim całym tym.
Cannibal Corpse.
Wszystko jedno. Zamiast tak penić jak głupek na łeb na szyję, nie lepiej sobie potruchtać? Przelecisz się 15 minut, kawka, papieros, widok przez okno i z powrotem na trasę. Tak się bije rekordy. Co ty wiesz? Co nie ma w głowie, ten ma w nogach, tak? Dawaj dalej.
To już wszystko.
Wszystko?
Koniec, tak, koniec.
Patrz, jak żeśmy się uwinęli.
No.
Co dwie głowy, to nie jedna, tak?
Tak.
<laughs> Także tego. Iza mówisz, tak?
Tak.
Ireneusz.
Iza.
<laughs> Iza. Iza i Ireneusz. I. <laughs>
<laughs> Faktycznie, ale super.
Główka pracuje, tak? <clears throat> Oj, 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 oj.
Weź, ale ty jesteś szalony, wiesz?
Mało powiedziane. Szalony to.
Zwariowany.
Tak, jak ja to, jak myślę, jak ja robię, to wpatrzyli we mnie chłopaki i w ogóle wszyscy. Patrz, jakie mamy tutaj fajne kosze, wiesz? Tak strasznie nowoczesna sprawa, wiesz? Ja się trochę tam orientuję w takich technologiach nowoczesnych. Takie kosze były na wahadłowcach na śmieci, wiesz?
Naprawdę?
Amerykańskich, tak. Kosmonauci wyrzucali do tego śmieci. Proszę siebie. Ciekawostka, jak wrzucisz ogryzek, to nie zgnije, tylko uschnie. No.
Naprawdę?
No proszę. Nie zaglądaj, bo tam nie miałem chusteczki tak bezpośrednio. Wiesz, coś takiego. <clears throat> Słuchaj, Iza, inna rzecz. Poważnie teraz. Tu jest niedaleko taka otwarta, wiesz, kawiarenka, nie kawiarenka. Nie wiem, może <laughs> dałaby się zaprosić tam na... Nie wiem, ja stawiam. <laughs> Tak, nie wiem, kawę, ciastko. Lubisz ciastka?
Lubię.
<laughs> Lubi ciastka. <laughs> Z drugiej strony to wiesz, to też na noc się nie ma co obżerać. Dla zdrowia nawet nie bardzo. No, to co? <laughs> Dasz się zaprosić na takie coś, co?
Czemu nie? Ale jakby co, to ja potem leżę od ściany.
Wspaniałe, aż ochrypłam ze śmiechu. Więcej takich kabaretów w Nysie. Bardzo proszę.
A Polacy mają poczucie humoru?
Mają, oczywiście, jak widać.
Było świetnie, naprawdę.
Bardzo, bardzo fajnie, naprawdę się podobało.
Bardzo wspaniały program, oglądam go często, także tu na żywo było coś wspaniałego.
Widzę, że pani jesteście w absolutnie doskonałym nastroju. Czy to znaczy, że się podobało?
Bardzo podobało nam się, super.